Interakcja. Jak ja tu przycisk? Kolejny ending. Chłop wchodzi do mieszkania. Dobra. Widzowie, dzisiaj gramy w Need More Playtime, jakoś tak to, no chyba tak, że tam potrzebujesz więcej grania, no. Dobra, zaczynamy, bo to nie ma trzy, od razu gramy, to już wpalone w to. Jest czwarta po południu. Nie wiem, jaki to jest czas, czy to jest polski, jakiś, nie wiem, czy jakieś, nie wiem. Zdejmij plecak w swoim pokoju. Pierwsze zadanie. Ale, tak szczerze, fajne zadupie. Macie święty spokój. A ten autobus to chyba tam się wywalił za zero. Dobra. Jezus, to stary w domu, albo to jest mama? Zobaczymy później. Uhuhu. A, nie mam robuxów na to. A, to jest moje. To jest moje. Zdejmij plecak. No nie wiem, nie wiem. Dawaj mnie to. Weź kąpiel. No dobra. Ale w sraczu? Interakcja. Ja się myję teraz. Nie jestem w wannie, ale się myję. No, złożyć piżamę. Założyć piżamę? A co, noc jest? Noc jest? Super. Jest chyba noc jest ogólnie. Ile kosztuje to? Dom eksploduje. Może na kolejny odcinek. Jak będziemy robić... A ile to jest endingów? Czekaj, muszę założyć piżamę. Może jak zobaczę, ile to jest endingów. Jak będzie, to pewnie będzie... Zrobię teraz jeden jakiś, a później będę robił inne endingi i wysadzę dom. Pod koniec oczywiście. Bo to jest stary. Nie, to jest matka. <laughs> Spalić łóżko mamy? To nie jest aż taki zły pomysł. To nie jest aż taki zły pomysł, żeby spalić łóżko mamy. O, włącz komputer. A, no tak. Gram u siebie. Co, gramy? No kurde! Chcę włączyć komputer. W co gramy? Uruchommy komputer. Uuu, oglądamy pulpit. Uuu, mama już usłyszała. Mam 3 sekundy, żeby wyłączyć ten komputer. W sumie on ma. Ten Casti. Ma 3 sekundy, żeby wyłączyć komputer. Ja pierdzielę. Synu. Bo coś jest coś poważnego. Co ci wczoraj powiedziałem? Powiedziałem czy powiedziałam? Ale mamo, chcę zagrać w tę grę. Nie, nie masz coś, masz co robić? Pamiętaj, że im szybciej je wykonasz, tym szybciej będziesz mógł grać. Czym szybciej, czy chyba czym dłużej. Może uda mi się wyjąć śmieci i grać później. Ale skąd ja mam wyjąć śmieci? Od starego wezmę. Ojciec! Ojciec! Dawaj mi śmieci. Ej. Kody. No, gdzie są śmieci? Ale co ja muszę wyjmij śmieci? A. Jeden. A, ja muszę pojedynczo brać. Ja pierdzielę, no. Chyba coś... Może w garażu będzie? No, od razu z garażu wezmę. Interakcja. Aha. Ja kliknąłem tylko jeden przycisk. Ale fajnie. Czemu to jest skierowane na złe? No, nie możesz czytać? Mogę. Ale no tam ci kto? Nie klikaj, don't touch. No, kto by nie kliknął, ja się pytam. Kto by nie kliknął w czerwony przycisk? No ja się pytam. Dobra, gramy jeszcze raz. Teraz, tym razem nie kliknę. Ja pierdzielę.
Koniec. No, widzowie, nie będę was zanudzał, to ja tam już przejdę sobie to, kiedy, gdzie, po prostu gdzie byłem przed chwilą. Dobra, widzę, jestem na tym samym levelu, co wcześniej. Wyrzucam śmieci. Idę teraz do garażu po śmieci. Do not touch. Tym razem tego nie klikam. Tym razem. Bo już wiem, co się dzieje. Już, widzowie. Czemu nie? Nie! Czemu ty mnie potrącił? Koniec. Aha. To jest. Aha, to jest. A, bez sensu. Muszę jeszcze raz zagrać. Jej! No to. No. No, widzowie. Ja właśnie wyrzucam śmieci. Tym razem nie kliknę tego przycisku. Nie wyjdę na drogę. Nie wyjdę na drogę tym razem. Mogę się spalić? Nie mogę. Gdzie są śmieci? Tu są śmieci. Nie wyjdę na drogę i nie kliknę przycisku. To macie pewność, że tego nie zrobię. Bo ja chcę przejść tą grę. Need more playtime. To jest. A. O, gdzie jest śmietnik? Gdzie jest śmietnik? Znaczy śmieci. Ja pierdzielę. Czekajcie. O Jezu. Musiałem coś zrobić. Dobra. Porozmawiaj z mamą. Gdzie ona jest? W pokoju nie widziałem. Właśnie, gdzie ona jest? A, no to. No dawaj mnie to. Dobra, no. Wywaliłem śmieci. Czyli szkołę. Więc teraz. <laughs> Jaką szklankę wody mam? Gdzie? Podaj mamy szklankę wody. Tu masz wodę. Z podłogi sobie weź. Zabieram ojcu. A kiedy woda jest? A no, nie no. Kiedy? Aha, zamiast tego zrobię. No, przecież ci powiedział. Aha. Myślałem, że tu jest woda w tym. Nie. No co ci muszę zrobić? Why? Dlaczego? Jest otwarta? To jest zablokowane. Ja będę musiał. Uuu, fajny. Uuu, ale fajne zadanie, ale się cieszę. Gówno muszę przeczyścić. Przepychaczką do kibla. Bo to pierwszy raz się przydało. Chyba.
No, no dawaj, mamo, zachować. Dawaj mi zagrać, albo cię kurde, albo cię na kosmos wywalę. Jak mi nie da. Przecież ty nie myślisz, to o czym masz pomyśleć? Bez sensu. Zgłaszam sprzeciw. Dlaczego, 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 dlaczego? Musisz najpierw... Bruch. Och, to. Dobra, weź myj te, zmyj kałużę. Myślałem, że sobą mogę zmyć. Mogę wziąć mamę i czyścić mamę? A, to jest na szybko takie. A to jest, no dobra, to na luzie. To jest szybko. A, widzisz? Mój pokój jako jest jedyny czysty. Twój był brudny z ojcem. Beka z ciebie. 1-0 dla mnie. Mówi, że ja mam bałagan w pokoju. Ojciec, zmywam ciebie. O, mogę porozmawiać z nim, to czekaj chwilę. Dobra. Nie, nie będę porozmawiać. Nie porozmawiam z mamą, porozmawiam z tatą. Cześć tato, czy mogę cię o coś zapytać? Co to jest? Kim ty jesteś? Czy w porządku, czy mogę zagrać moją ulubioną grę? Zapytaj mamy. Tak, oczywiście, może zagrać w dowolnym momencie. Myślę. <laughs> O, nie, to będzie kolejny ending, jak ja będę musiał znowu od nowa grać. Psycholog mi nie uwierzy, widzowie. Psycholog mi nie uwierzy. Nic, nie chce mi się. Ja pierdzielę, no. Dobra. Muszę to przejść znowu. Dla was to będzie sekunda, dla mnie nie wiem. No, widzowie. Ostatnio mam podłogi. Teraz do taty nie idę. Ja zrobię chyba 3 endingi już. Ta rakieta, potrącony przez samochód i bitwa mamy z tatą. Wow, to było szybkie. Myślę, że potrzebuję czegoś bardziej wymagającego. Nie chcę! A co? A, bo ty tego nie zrobisz. Nie masz psychy. Zrób mamie obiad. Damy sobie. Proszę, niech... Ja wiem. Będzie czarny ten burger. Tak jak jej kolor skóry jej.
Jakbym dał to o tacie, mogę? Czy porozmawiać? Nie. Nie będę z nim rozmawiał. Masz. No przecież zrobiłem! Co jeszcze muszę zrobić niby? O. O Jezu, no. Z ręki nie mogę jeść. Hej mama, to jest twoje jedzenie. Ja lubię burgerów. Idź mi do maka po nuggets. <laughs> No, dobre. To twój kochany synek to zrobił. O, to było dobre, dzięki. No i teraz słuchaj się, chcę grać. Czy mogę, znaczy, że mogę teraz zagrać? Nie. Jeszcze nie jest fajne, bo... Hej, nie tak. Palić samochód? Spalić? No to... Interakcja. A, odpalić chyba. No przecież mam. Co ja muszę zrobić? A, już wiem. Nie? Co? Co ja muszę zrobić? Jest, interakcja. Palić samochód, czy co mam robić, no? Ta gra tak wkurza, żebym kliknął ten przycisk. Przecież klikam. Interakcja. No się popatrzę. Ale co? Palić samochód? Spalić? Spalić? Podpalić? Zra. Czekaj. Może coś muszę wziąć z domu.
No, no, no.
Nie, kolejne. Chyba. Czy to są endingi? Nie chce mi się, no nie chce mi się! Teraz pstryknę palcem i będę w tym samym momencie. O, siema widzowie. Właśnie ja właśnie jak zrobiłem ten ending, rzuciłem no to gazowe te gówno do ten. A teraz wyniosłem te śmieci. Ja właśnie miałem taki pomysł, że Patrzcie, przecież mogę w tu sobie usiąść? Czy nie działa to? Aha, nie działa. No dobra, no to sekundę. No siema, widzowie, jestem właśnie w tym momencie, gdzie muszę palić samochód. Muszę diesel wziąć? Nie. Nie, widzowie, ja widzę, nie, jestem upośledzony. Jak? Jak? Dobra. W końcu się skończyło. Świetna robota. Czy możesz pozwolić mi teraz grać? Nie. Ale muszę pomyśleć. Wiesz co? Nie. Właśnie przyszedłem. Jest 12. Jest już późno, więc proszę zrób swoje łóżko i idź spać. W nocy będę grał. Będzie spała, ja włączę. Hi, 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 ha. Ja nie idę spać. Jak to mi za mnie, to pójdzie samo spać. Co on wchodzi pod łóżko i wychodzi. Hell yeah! Co, przeszedłem tą grę? Nie wiem, o co teraz chodzi. On tak, co na świecie się tutaj wydarzyło? No to tak. Dziecko kliknęło przycisk i rakieta wybuchnęła. Przejechał go samochód. Rzucił butlę z gazem do piecyka. Bitwa ojca z mamą. I dobre zakończenie! Pu, pu, pu. No to chyba to już koniec. Zrobiłem dobre zakończenie. Jest! No bo wszystko zrobiłem. Albo jeszcze zrobię takie coś, że zamiast kawy podać mamie szklankę wody. Dobra. Mogę zrobić. No to poczekajcie chwilę. Widzowie, ja ogólnie teraz zobaczyłem, że mogę zagrać swoją ulubioną grę. Klikam to. O! A co myślisz, że robisz? Nie chcę krzyczeć, mamo, nienawidzę ich. Cały dzień byłem w szkole, a teraz chcę się zrelaksować. Więc jeśli nie masz nic przeciwko, pokonaj mamę. Czy tak jest? O kurde, naprawdę chcesz tak grać? Dam ci jeszcze jedną szansę. Masz zamiar zrobić swoje? Nie. Bardzo dobro. Bardzo dobrze wtedy.
Złe zakończenie. Aha, dobra. Podsumowanie. Było fajnie. Dobra, to na tyle się mam nadzieję, że będzie. Subskrybujcie kanał. Siema.